Oto lista znanych osób, które stosują dietę ketogeniczną i osiągają wspaniałe wyniki w dziedzinie odchudzania i zdrowia. Halle Berry. Aktorka jest jej zdecydowaną zwolenniczką. Stwierdziła, że dieta ta pomogła jej w walce z cukrzycą i insulinoopornością. Gwyneth Paltrow, aktorka i założycielka witryny Goop, również stosuje dietę ketogeniczną. Podzieliła się z fanami, że dieta ta pozwala jej czuć się lepiej i utrzymać wagę. Koszykarz LeBron James również stosuje dietę ketogeniczną, aby poprawić swoją wydajność sportową i zwiększyć swoją siłę. Dieta ta pomogła mu zrzucić na wadze i polepszyć jego ogólny stan zdrowia. Jak widać, dieta ketogeniczna zyskała ostatnio na popularności wśród znanych osób i zwykłych ludzi. Jeśli chcesz dołączyć do tej grupy i cieszyć się korzyściami z niej płynącymi, warto zamówić ją na naszej stronie w w w kropka zdrowa dieta. Pierwszy catering dietetyczny używający sztucznej inteligencji do prowadzenia swoich kanałów społecznościowych.